Dobra, witam. Będziemy zwiedzali kolejną fabrykę porcelany w nieco innym stanie, znacznie lepszym. Jak widzicie, zachowało się tutaj dużo więcej artefaktów. Czym się zajmowali. Talerzyki jeszcze nowe. Pełno form odlewniczych, ale fajnie, ładnie poukładanych. Tutaj na regałach to samo. Są doniczki i też formy. Zwróćcie uwagę, jakie tu są te porcelanowe, te no są chyba na cukierniczki, nie? Te góry, nie? Rozsypane to jest. Staram się tutaj to oświetlić w miarę, ale hala jest dosyć duża, zresztą sami zobaczycie zaraz. Tą szklaną rurą, która leci tutaj po ścianie, nie wiem, co leciało, ale aczkolwiek zabezpieczona jest dosyć poważnie. Widzicie, tam się, że nawet taki biały proszek rozlał. Nie wiem, co w tym było. Do czego to służyło, ale nie jest bez powodu taka. Tutaj też pełno tych form. Naprawdę mnóstwo. Olbrzymi magazyn, olbrzymie hale. Różne formy, formy na talerze. Widzicie, one są jeszcze pozamykane te formy, czy już tylko kwestia wylania do nich te mieszanki i dać je wypalić. No, hala jest olbrzymia, fabryka zresztą z zewnątrz też jest. To tutaj na przykład jest forma, przykręcę to światło, jakiegoś ptaka, nie? Jedna, druga połówka. Teraz tak, obejdziemy tutaj to pierwsze tą halę, żeby tu pokazać wam, ile tego jest. A dopiero później udamy się na halę drugą. Proszę? Tu na przykład widzimy anioła. No, aniołek, nie? Głowa. Jakaś figurka taka. Dosyć fajnie to wygląda. Fabryka jest no przeolbrzymia. Naprawdę to jest, nie ma nawet co porównywać do tej, co my robili przed chwileczką, nie? Znaczy przed chwileczką, no w poprzednim odcinku. Czy w przyszłym odcinku, bo nie wiem, czy w ogóle się film stamtąd pokaże. Ale <clears throat> ta fabryka tutaj to naprawdę, no zwróćcie uwagę.
Wypadałoby mieć na drugi aparat do robienia zdjęć, a tym tylko filmować. Przechodzimy na kolejną halę. Kolejna hala jest też pełna formy. Słyszysz coś? A, to w aparacie coś jęczy, dobra. Zwróćcie uwagę, jak to wygląda zajebiście. Tego jest tu multum. Widać jakieś zejście. Zamknięte, ale na pewno tam wejdziemy. Bo co by był to za nalot, gdybyśmy tam nie weszli, prawda? Tutaj widać też kolejny wzór, dosyć ładny. Ta szklana rura właśnie, dziwne to jest to, że to prowadzi wszystko do tej maszyny. Jestem ciekawy, co tędy szło, że ta rura jest szklana. Mieszanka może, albo co innego? Widzicie, formy się takimi metalowymi spinkami spinało i wkładało się kliny, się forma trzymała, nie? No i dekiel zamknięty. No nie będę go, no nie dam rady tego wyciągnąć. W każdym bądź razie tak to wyglądało, nie? Tu jest na przykład dekielek wyciągnięty i taki flakonik wychodził z tego po rozbiciu. Tu już jest winda towarowa. Więc nie wiem, najprawdopodobniej byśmy się udali na dół. To byłoby najrozsądniejsze z tego wszystkiego. Aczkolwiek ciekawi mnie to. Nie, to były te. To były śmigła do mieszania mieszanki. Tu jest śmigło. Silnik to napędzał. A to, ta szklana rura podawała składniki. Tą szklaną rurą były składniki podawane. A pewnie szklana jest dlatego, żeby było widać, jak to płynie. Kolejne urządzenie to jest też najprawdopodobniej mieszalnik. Tego spróbuję tu przejść. Też nie chcę tu powalić niczego. Aha, tutaj nie przejdziemy, bo tu można się wrąbać do piwnicy. A więc nie będę tutaj przechodził. Udamy się naokoło. Kurde, to mocno gubię. Dobra. Czekaj. Tam widzę jakąś figurkę. Ale za daleko. Naprawdę robi to wrażenie. Jest tego tutaj taka ilość, że po prostu no...
Nie wiem, na czym się tutaj skupiać. Czekaj, bo tutaj też jest. Też są te naczynia. Przejdziemy może tutaj. Ukażemy to. Zwróćcie uwagę, no są, owszem, są porozbijane. Ale zwróćcie uwagę, ile jest dobrych, nie? Taki flakonik malutki, nie? Multum, multum tego jest. Dobra, przejdźmy teraz może tutaj wzdłuż tej hali. Tu jest jakaś maszyna, jakiś podajnik. No jedno jest pewne, ta fabryka miała duży przemiał. Zresztą jej wielkość jest... No to jest kurde, no dosyć duży zakład. No nie wiem, jak to określić nawet, jaki wielki, bo jeszcze nie poszedłem tego całego. Tutaj jest fajny podajnik, co podaje i zmienia te półki po prostu, nie? Z tymi, widzisz? Napędzany takimi łańcuchami. Wózki transportowe. Tu stoi za filarami, między filarami taki wózeczek. Tu widać fajnie herb taki. Czekaj, tam światło. No nie uchwycę tego. Nie będzie to chyba widać, no. Dobra, mniejsza z tym. Patrz, takie małe filiżaneczki, nie? Teraz przechodzimy koło rozwalonej rozdzielni elektrycznej. Kurczę, no nie, no tutaj to trzeba to pojmować niektóre rzeczy. Zwróćcie uwagę, na przykład tutaj taki odlew jest. Dosyć ciekawy. Tam na krześle już widzę takiego jelenia. Sarnę. Sarenkę widać. Jak sami widzicie, hala jest dosyć olbrzymia. Tutaj widać chyba wilka czy psa polującego. Różne ornamenty. Dużo ciekawych tu jest. Zwróćcie uwagę, tutaj też jest taka sarenka. Tu zaś ta pani, nie wiem, pasąca coś czy coś. Rewelacyjnie to wygląda, naprawdę. Patrzcie, jaki konik, kurde.
Chyba znowu pies.
Konik. Tutaj jest piesek. Tu zaś gołębie. To jakiś chłopczyk z czymś. Głowa konia. Tu też jest piesek. Jezus Maria, tu każdy wzór co innego przedstawia. Różne dzieci.
Już po samym tym można stwierdzić, że bardzo dużą ilość tutaj wytwarzano tych różnych wzorów. Już no nie będę mówił każdego opisywał, bo to opowiadał, bo sami widzicie, że tego jest multum, nie? No, tu jest ta sarenka, której zrobiłem zbliżenie. O, jak ta sarna, jak ta sarna. Tutaj też konik. Dosyć fajnie to musi wyglądać taka figurka zrobiona już na gotowo. Tu jacyś żołnierze. No coś niesamowitego naprawdę. Udamy się w górne kondygnacje. Chociaż może pierwsze zobaczymy tutaj, nie? Widać szyny do transportu, czyli tego tutaj trochę robili. Koło jakieś do czegoś służące. Nie wiem do czego. Tutaj też jakieś odciągi są. Kabina z odciągami. Proszę?
Kalendarz 2014.
Kalendarz z 2014 jest roku, tak? Okej. Tutaj z tej hali przechodzimy do kolejnej. Też jest trochę porcelany na ziemi. Widać piece do wypalania. Niestety już rozbebeszone są. Miejscówka dosyć znana jest tutaj, więc to tutaj jakieś biuro pewnie też projektowali. Zwróćcie uwagę, jakie są te wzory na tych talerzach.
Te domy takie specjalnie budowane.
Domy. No tu jest hala pusta, więc ją sobie odpuścimy, bo budynek jest tak olbrzymi, że po prostu
Tyle tam bardziej.
chcę zobaczyć jak najwięcej.
Aha, nie, bo to też jest lasem.
No ale jesteśmy, wiesz, tak wypuszczeni za granicę, że tutaj nazwa akurat tej fabryki, nawet jeżeli się była gdzieś na filmie i jeżeli ktoś tutaj chce zaryzykować wejść, no to proszę bardzo, na własną odpowiedzialność. Niech sobie wchodzi. Chociaż nie jestem zwolennikiem rozpowszechniania informacji, aczkolwiek nie będę tutaj jakoś maskował, bo to jest tyle rzeczy, że tutaj tą lokalizację można przegapić w tylu miejscach, że to... Dobra, wróćmy na halę, przejdziemy wyżej. Będę się starał pokazać wam, jak to wygląda z góry. Dobra. Tu jeszcze mamy też dosyć konkretny piec.
Widzicie, jakie tu jest zabezpieczenie. Tu jest ta platforma, która jeździła.
Mhm.
Też ciekawe. Piec na takich zawiasach, czyli drzwi są jeszcze obrotowe. Jest teraz zamknięty. Już się tak wyrażę, następuje zwolnienie blokady.
Kurwa, to spadnie.
I przesuń się. I następuje otwarcie pieca. Masakra, ty, ale za... Jebiste to jest.
Odsuń się.
Jak to leciutko chodzi. Jest taka masa. No i tutaj następowało wypalanie tego. Zaraz uderzy. Ale wyhamowało. Fajnie rozwiązane drzwi. Jak w ogóle jak lekko chodzą. Biorąc pod uwagę, że te drzwi pewnie z tonę ważą, nie? Widzicie, są na takim wysięgniku. I to tu jest obrotowe. Obrotowe. I dopiero jak to się ustawi tutaj w tej pozycji, następuje zamknięcie. Aha, dobra. Przesadziłem w innej pozycji. Dobra.
Już się
Dobra, się otwierają. No, otwierają się drzwi, otwierają się same.
Uważaj, Zura.
Gdzie? Tu? No wiem.
Pod tobą.
Tutaj cały tył pieca. Zwróćcie uwagę, ile to jest rur. Nadmuchy i komin wentylacyjny. Czekaj, muszę iść tam, bo tam są schody.
O, nie wiem, na pewno było.
Co?
Ja tam nie idę na dół.
No nie idź. Ja tam pójdę. Dobra, widzimy się na górze. No i jesteśmy na górze. Z tego miejsca było widać całą halę. Zaraz wam ją pokażę. Szafa sterownicza. I z tego balkonu pierwszy jest piec, a następnie widać całą halę. Dobra, nie przeciągajmy, zwiedzamy dalszą część budynku, gdyż jest olbrzymi. Tutaj jeszcze z boku hali też można widzieć, można zauważyć też jakiś odciąg. I tutaj, o, tutaj na przykład fajne zdjęcie można byłoby zrobić, bo takie już za mchem znalezione, widzisz? I tymi właśnie podkładkami przekładali to. Jakieś takie miseczki, no dobra. Nic, udajmy się dalej w głąb budynku i wznowimy nagrywanie.